No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor, a dzisiaj mój pierwszy kontakt z nową konkurencją dla serii gier od E A Sports pod nazwą FIFA, obecnie F C. Wiecie doskonale, o którą serię chodzi. Straciłem dużo zajawki właśnie do tytułów wypuszczanych przez mm, elektroników z Kanady, także gra, która jest darmowa. Jej twarzą jest C R siedem i pod wieloma względami czerpie mocno właśnie z tego, co w serii FIFA jest dobre. Uważam, że ma szansę zaistnienia na rynku i dzisiaj sobie pierwszy raz to sprawdzę, bo właśnie pojawiła się beta. C R siedem, nie zawiedź mnie. Okej, od razu mnie wrzuca tutaj do jakiegoś tworzenia klubu. Czekajcie, bo sobie tu rozwalę mm, neta. Mam tu kable pod nogami, nieważne. To będzie najnudniejsza nazwa, jaką mogłem dać. Kontynuujemy. Wybieramy teraz swojego kapitana. No nie, no czy jest ktokolwiek, kto nie wybierze tutaj C R siedem? Wątpię, ale w ogóle podoba mi się to, że też tutaj De Bruyne, Zinchenko i Firmino, jak widzę, nawiązali współpracę z U F L, także ciekawa sprawa. Wybieramy kapitana C R siedem i formację, jaką preferujemy. No ja często to cztery trzy trzy gdzieś tam w, w grach piłkarskich forsuję, więc będzie nie inaczej tutaj. Ok, mamy pierwszą animację. C R siedem zostaje naszym kapitanem. Dolosowywuje nam więc totalnie losowych zawodników do naszej drużyny. No, prócz C R siedem wygląda to zdecydowanie tragicznie, ale mamy Callejona, którego możemy kojarzyć. Możemy kojarzyć. To jest jeden z tych zawodników, którego możemy kojarzyć. Okej, to jest pierwszy kontakt z menu głównym tej gry. Mam milion C P. Ciekawa sprawa. Jest market, są jakieś wydarzenia, są opcje. Zobaczmy, czy jest język polski. Mocno w to powątpiewam. I no, nie ma języka polskiego. Również w komentarzu. Także jest ukraiński, jest białoruski, ale polskiego nie ma. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, ale szczerze mówiąc, angielski komentarz i tak pewnie będzie najlepszy. Z tego co widzę, gra ma oczywiście system paczek i z tego co widzę, to możemy sobie otworzyć pierwszą z nich. Otwórzmy więc taką najlepszą na razie, jaką mogę paczkę. Zobaczymy w ogóle, jak wygląda animacja, co tam trafiamy. No i później wam pokażę całą kustomizację w tej grze, bo ona jest na dosyć niezłym poziomie. Ok. Otwieram jakoś pojedynczo te rzeczy. Camavinga, nice. To jest w sensie totalnie nie wiem, czy to jest jakiś ultra dobry traf, ale chyba raczej ultra dobry, bo ma wysoki overall. Jest też Pickford. Teraz mnie ciekawi, gdzie jest ten Camavinga, bo nie mogę go w ogóle dodać do drużyny, jakby nie wiem, o co chodzi. Mam kolejną, nie wiem, czy to nie jest błąd, że ja teraz otwieram te paczki, ale nieważne.
Marquinhos. A, już wszystko rozumiem. Ja trafiłem skina jakby do karty zawodnika, tylko że nie mam jeszcze tego zawodnika, więc nie mogę zaaplikować tego skina, czyli wersji, w tym przypadku legendarnej, na Camavingę, bo nie mam Camavingi. Okej, troszkę jest to skomplikowane na start, ale tak to działa, dlatego nie mogę go znaleźć po prostu w klubie, bo go nie mam, mam tylko skina do jego karty. A żeby móc po prostu użyć tego skina, musiałbym kupić Camavingę z rynku, który jest wyceniony na prawie sto milionów tych punktów tutaj, albo sto dwadzieścia tysięcy tej waluty, którą pewnie można sobie doładować samemu. Generalnie to, że jest taki market odgórnie stworzony przez twórców, powoduje, że nie ma marketu między graczami, czyli to nie jest tak, że ktoś trafia Haalanda i go wystawia na rynek, ty go możesz kupić. Ty musisz sam kupić i nie możesz potem go wyhandlować innemu graczowi, tylko możesz sobie go ewentualnie potem sprzedać, bo z tego co widzę, jak wchodzę w skład i na przykład najeżdżam na jakiegoś Tafernera, to... A nie, go nie mogę sprzedać? Przed chwilą mogłem. O! Tych nie mogę, z podstawowej jedenastki nie mogę, ale z ławki mogę na przykład sprzedać. Widzicie, oni tu mają różne ceny. No i tutaj jest potwierdzenie tego, o czym mówiłem, czyli ja trafiłem skiny do kart zawodników. Mam skina do Camavingi, który dodaje po prostu czterysta expa i trzydzieści pięć punktów reputacji. Mam też skina do Pickforda, do Marquinhosa, jakieś bonusy po prostu do kart. Generalnie no, działa to trochę inaczej niż to, co mamy w Ultimate Team w serii FIFA. A, no i na tym markecie można jeszcze kupować takie rzeczy jak stadiony, jakieś stroje, e, oczywiście korki, bo możemy zmienić korki każdemu zawodnikowi, piłka, jaką będziemy grali, rękawice bramkarskie, herby naszego klubu. No, to już taki typowy klasyk. No i mamy też jakiś karnet bojowy, który... Nie, nie mogę go kupić, bo wydałem pieniądze na te skiny do zawodników. Brawo ja. <laughs> Nieważne. Jest też karnecik. Dobra, ale my zagrajmy pierwszy mecz. Ja tam nic nie ustawiałem w kwestii większych ustawień. Sprawdziłem sobie tylko, pod którym się strzela. No i sprawdzimy. Sprawdzimy, jak feeling rozgrywki tutaj wygląda, bo to jest mimo wszystko najważniejsze. Ta cała otoczka też jest potem ważna, ale to będzie miało znaczenie tylko wtedy, jeżeli gra będzie dobra. A czy gra będzie dobra? Mamy dobry ping. Lecimy. Cristiano Ronaldo zbija pionę z Cristiano Ronaldo i to jest też skład przeciwnika. On ma to samo co ja, tak? To samo co ja ma. Okej. Fajne jest to, że pokazuje cenę jego drużyny. Okej, słyszę już trybuny. Będę zwracał uwagę na te wszystkie rzeczy.
Hello everyone, it's an early kick-off today.
Okej, są kibice.
Once an A while, this small ground, News Park, hosts big games, just like this one.
Nie wygląda to na pewno gorzej niż w Fifie.
It really is cozy.
Mamy animację. No i wychodzili piłkarze, chłop mi to, e, że tak powiem, przewinął i zaczynamy.
And that's the referee's whistle. It signals the start of the match.
Moi drodzy, U F L.
Let's go!
Przypominam, że ta gra jest darmowa. To jest, myślę, jeden z kluczowych elementów wpływający na to, że jest troszkę ciekawszy
Quick one two. And returns the ball. Look at the support he's got. They now have ten men behind
na sam start, bo gdyby trzeba było za to wybulić trzy, trzy stówy, to inaczej byśmy na to wszystko patrzyli.
Pass into the centre. They're aiming for that left channel.
Ale czekajcie, ja tu gadam.
Another pass back towards their own goal.
W ogóle na razie robię, używam tych samych przycisków, których w Fifie i działa to bardzo, bardzo podobnie.
If we remember the last time they lost possession.
O Jezu, ale teraz wypuścił piłkę. Ale czekajcie, bo Ronaldo właśnie...
Ronaldo tries to use his territory on the right.
Oj! Ale wracając, bardzo responsywne to wszystko jest i używając tych samych przycisków co w Fifie, mam taki sam feeling, jakbym grał w Fifę.
What speed turning defence into attack. Chance to pass it on. Options everywhere.
Oczywiście z
The return pass.
lekko pozmienianymi animacjami, ale teraz muszę powiedzieć, że zachowania piłkarzy są takie, bym powiedział, inaczej.
He gathers ground. Out to the left, and here comes the winger.
Trzeba bardziej zwracać uwagę na to, jaki zrobicie ruch piłkarzem, bo jeżeli zrobicie zły, to potem już nie zdążycie dogonić, co ma dużo sensu, bo no, tak to też wygląda w prawdziwym futbolu.
There goes the possession. I wonder how the stats are. Mike Erdoyza. Keeping control of the ball in the midfield.
Ale zobaczmy, może tutaj trzeba w końcu bramkę strzelić.
Good pass to centre midfielder. The choice of passes.
Może jakaś wrzutka, Iwan Sanchez, nie wiem kim jesteś, dorzuć.
There's no way out while they keep possession like this.
Ronaldo!
Can't believe that's honestly what he wanted to do.
Okej, nie trafił w bramkę C R siedem?
Four.
Nie trafił. Dobra, jakoś chłop to odegrał. Zobaczmy, bo tu będzie świetnie teraz mój obrońca.
The ball is in the midfield, left-hand side.
Zagrajmy klepkę, wypuść tam, wypuść tam na skrzydle. Dobrze. I z pierwszej, do Ronaldo. To jest sam na sam.
Great support.
C... Jak źle przyjął! Hmm, źle przyjmuje C R siedem. To dziewięćdziesiąt jeden overall masz, byku.
Pass into the centre. They're aiming for that left. Lots of good offers.
Świetnie.
Where's he going to play it?
I na skrzydło do Iwana Sancheza.
Ivan Sanchez.
Są jakieś zwody w ogóle? Ta są, okej, nice.
His teammates are waiting in the area.
Dośrodkowanie, ale te wrzutki są jakieś dziwne. W sensie muszę to ogarnąć, bo za lekko on to wrzuca.
The ball goes into the midfield.
Na pewno dobrze mi idzie w obronie, trochę gorzej w ataku.
And this attack falls away. They lost the ball.
Zobaczmy teraz.
Pick a pass, any pass.
Klepka nie wyszło.
Jose Callejon.
Oj, okej.
Players make themselves available.
O kurde, jaka piła! A i oczywiście jego, jego wykańcza.
Ronaldo! Both sides see the goal.
Ale co to było za podanie teraz z głębi? Szkoda, że ten chłop przewija wszystko, co można.
The hosts will be keen to equalise soon.
Chciałem tu zobaczyć jakieś animacje.
Not a sliding tackle he'll want to remember.
Najgorsze jest to, że przegrywam, ale spokojnie, spokojnie, bo Ronaldo właśnie doprowadza do remisu.
Ronaldo! Is he going to? He shoots, and that brings them level.
Zobaczmy jakąś cieszynkę, coś. C R siedem do chorągiewki. Jest cieszyneczka. No, wygląda to na pewno nie gorzej niż w płatnej Fifie. Naprawdę nie wygląda to gorzej.
No ładnie to wykończył, a chłop chce pauzę. Mam nadzieję, że mi nie wyjdzie z meczu. Te animacje takie jeszcze wznawiania rozgrywki, yy, wygląd menu i tak dalej.
One goal apiece, and it's back to square one.
Widać, że jest trochę budżetowo zrobione, ale nie to jest najważniejsze.
Try something different, loses out.
Już myślałem, że będziemy mieli szansę na drugą bramkę, ale jednak nie.
He seems to have switched more centrally from the...
Sadiki zdecydowanie bardziej realistycznie przyjmują te piłki. To znaczy to nie jest takie nie wiadomo jak płynne i dynamiczne jak w FIFA.
Excellent sliding tackle. Won the ball cleanly. Central midfielder picks up the play.
Takie bardziej realistyczne.
Ball seen by the ref. The play goes on.
Przywilej korzyści, a Sanchez dorzuca, ale nawet nie wyszliśmy tutaj w powietrze.
Goalie's on his toes and cuts out the cross. What a ball.
Ole piła! Nie no, te prostopadłe piły to jest przesada i mamy dwa jeden?
Referee extends the match by three minutes.
Nie mamy! Co on ma za bramkarza, ale teraz błąd!
Not great timing.
Ronaldo! Jeszcze aj!
Just to get.
Chłop oddał jeden strzał i strzelił mi od razu gola, nie? To jest niesamowite. Za każdym razem to mi się właśnie przytrafia. trzydzieści sekund przerwy. Co ja tutaj mogę zrobić? Mogę coś zmienić. Mogę jakieś zmiany zrobić. Nie no, ten Sanchez dobrze chodzi. Nie mam co tu zmieniać za bardzo. Mógłbym też formację zmienić, taktykę. To mi też mocno przypomina FIFA. Jakieś obowiązki, role na boisku. Można tutaj się pobawić. Zdecydowanie również i pod tym kątem. Ale my wychodzimy tak, jak wyszliśmy na pierwszą połowę i trzeba teraz pokazać, udowodnić, że jesteśmy lepsi, bo jesteśmy.
The action moves into the middle of the park.
Tylko trzeba bramki zdobywać. Dosyć dziwny system wolnych, bo patrzcie, mamy, to mi przypomina też jakąś fifę.
Are they going to move or what?
Mamy oznaczenie obszaru, gdzie dorzucimy piłkę. Palony. Ronaldo, ładny zwód. Dawaj jeszcze jeden zwód. Dobrze, Ronaldo, te animacje takie trochę kwadratowe, ale najważniejsze jest to, że C R siedem daje nam prowadzenie.
Sure, when he's on form, it's hard to dispossess him. Goal! Excellently taken.
Let's go! No i pięknie.
We're off again after the hosts move into a two one lead.
Tak jak przypuszczałem, C R siedem będzie robił różnicę. Odzyskujemy piłkę. Trzeba go tutaj dobić. Ivan Sanchez.
Sanchez.
Może jakiś strzał z daleka. Zobaczmy, jak to w ogóle...
Worst place to hand the opposition a free kick.
Okej, no to zobaczmy. Pierwszy rzut wolny z takiej perspektywy.
Grazing.
Strasznie dziwny system celowania.
Looks like he may not be able to continue. Let's hope it's not serious.
O, może to wyjdzie. Ronaldo!
Good idea. Now they've got some space to counter.
O Jezus, jak on tutaj... Nie mogłem się przełączyć.
Can they make something of this?
Naprawdę.
Teamed it up.
Drugi strzał. Dobra, trzeba mu dupnąć tutaj brameczkę ostateczną.
It's taking him off. The injury must be serious. The ball's back in the middle with the score two all.
Callejon mi strzelił przed chwilą, to ja też strzelę Callejona, może jakaś wrzutka.
Are we looking at a draw? We can cross it.
Dobrze, Callejon, dawaj, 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 dawaj.
Pushing forward with real purpose.
Kończymy to sami. Nie czekamy już na C R siedem.
It's interesting. The ball's in the area.
Żartowałem. No!
That's the benefit of home advantage.
To miało być do C R siedem na hat-tricka, nieważne. Aha, i wyszedł. Naprawdę, gościu, wychodzisz mi z meczu. Trafiłem chyba na najgorszy typ przeciwnika, jaki mogłem na pierwszy swój mecz, ale ważne jest to, że wygraliśmy, więc zobaczmy w ogóle, co się dostaje za takie zwycięstwo. Jakieś tutaj wyzwania porobiłem, dostałem kredyty, mam już... Czekajcie, co? Dostałem aż tyle kredytów? Spoko. Tutaj mamy podsumowanie. W ogóle za różnego rodzaju rzeczy, które wykonaliśmy w meczu, dostajemy te kredyty, okej. W ten sposób.
i exp do zawodników, w zależności od jego, jego performance'u. Oczywiście najwięcej dostał GOAT C R siedem. A to oznacza, moi drodzy, że mogę na pewno iść na rynek transferowy i już kogoś kupić. Co prawda ci najlepsi kosztują w okolicach stu miliona, ale kogoś za trzydzieści już byśmy mogli kupić. Pytanie, czy jest sens? Nie, chyba jeszcze nie ma sensu. No, Rüdiger na przykład jest, jest całkiem spoko ofertą. No i generalnie kogoś spoko byśmy tutaj znaleźli, ale chyba lepiej poczekać na konkretniejsze wzmocnienia. W ogóle kontuzji doznał mój zawodnik. Zobaczmy, czy ja mogę coś z tym zrobić. Nie mogę. Czyli muszę go wymienić. A to oznacza, że zagra se Toma. A ja muszę kupić tak czy siak kogoś do drużyny, bo Koopmeinersa sobie kupmy. Bo nie mam nawet jak zastąpić. W ogóle skąd ja mam siedemdziesiąt milionów? Tam odebrałem jakiś po prostu ten... No dobra, no to w takim razie Koopmeiners sobie wskoczy tutaj, ale wskakuje od razu do podstawowej jedenastki i w takim oto też zespole gramy kolejny mecz. To jest jego drużyna. Chłop nie wybrał C R siedem na kapitana. Wow. W ogóle zagrał już trzy mecze. Jedno zwycięstwo, jeden remis, jedna porażka. Także to jest w ogóle totalne nie wiadomo ten gość. Chłop gra też chyba na innej platformie, bo nie pokazuje mi znaczka PlayStation.
Danny Parejo. Options everywhere.
Ale z tego co widziałem, e, można sobie ustawić, czy chcecie grać z ludźmi z innych platform, czy nie.
It's a good attack, but the defence are holding strong to protect their box.
Mi to na razie nic nie zmienia, więc gram, wychodzi na to z kimś nie na PlayStation.
There's no way through on goal.
No, widzę, że...
Is he going to?
Wow. Widzę, że oni lubią przeciwnicy dawać darmowe bramki z rozpoczęcia. Okej, Ronaldo to bierze.
Option or two to pass. Inch perfect.
Uuu, nie no, te piłki <laughs> prosto wpadły, niesamowite to jest.
Referee extends the match by three minutes, dictating the pace.
Na pewno to muszą zmienić. Ronaldo. Nie, no nie było faulu, nie było faulu.
The referee decides that's a push.
A i nie trafiłem tym ślizgiem.
Ref leaves his whistle and waves play on.
Przywilej korzyści. O, widzę, że lubi, lubi sobie schodzić na lewą nóżkę Di Marią, który w ogóle nie wygląda jak Di Maria.
It's a corner for the host. Can they make it count? Here's another look. He...
No i dobrze, Sanchez.
This is looking like a well-supported forward move.
Dobra, zrobię jakąś taką mocniejszą wrzutkę.
Players making themselves available everywhere.
Let's go!
It's in, and now there's clear daylight.
Callejon! Mieści to z główki i mamy dwa zero. Zobaczmy sobie powtóreczkę. No nie, no to była w końcu konkretna wrzuta, panie Sanchez. I wybijamy, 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 halo, wybijamy!
Not sure that's the right place for that.
Przecież klikam, żebyś wybił.
And it's in the net.
Dobrze, że, dobrze, że dwa zero prowadziłem, bo przysięgam, kliknąłem sześćdziesiąt cztery tysiące razy, żeby wybił.
That's a surefire winner any day. They restart with the ten second now.
Po tym wybiciu będziemy mieli koniec tego meczu, chyba że znowu mi poda na pustą.
The guests have played really well today, and the fans who came to watch them are delighted.
To będziemy mieli trzecią bramkę. Nie. Tym razem użył mózgu, ale sędzia to musi już kończyć.
They're all off almost.
I to właśnie robi.
And that's it for this match.
Wygrywam drugi mecz.
The guests were just a fraction.
No i, no i co? No, no i nic w sumie, no. Może na ten ostatni meczyk dzisiaj kupimy sobie... A nie, nie mogę, brakuje mi, kurde, trzydziestu punktów, żeby na jakimś takim nocnym, fajnym stadionie zagrać. Chciałem zagrać, wiecie, przy innej aurze, no bo zmienianie korków i takich kosmetycznych rzeczy to nie ma większego, większej racji bytu. No trudno, nie zagramy dzisiaj na tym stadionie, bo mi brakuje. Powiem wam, że dosyć to wciąga, bo jest to bardzo bezpośrednie, takie nieprzekombinowane. Po prostu zakładamy klub, dostajemy karty zawodników, możemy sobie oczywiście ten klub ulepszać, ale żeby to zrobić, trzeba rozgrywać mecze. Także gramy po prostu mecze i widzę, że trafiam chyba na gościa, z którym pewnie sobie nie poradzę, bo ma dwa do zera, w sumie ja też mam dwa do zera w sezonach. Natomiast zgaduję, że pewnie łupię w FIFA non-stop i teraz sobie przeszedł na chwilę tutaj i nie będę miał szans. Ale generalnie wracając, gra, biorąc pod uwagę to, że jest darmowa, w zasadzie oferuje większość tych rzeczy, których ja osobiście zawsze szukam w FIFA, jeżeli chodzi o rozgrywki online, także no, jestem naprawdę mile zaskoczony. Oj, Sanchez odzyskuje piłkę, zobaczmy, Sanchez!
Lost the ball. That wasn't the greatest idea. And he shoots.
jeden do zera!
one nil.
No, powiem wam, że dużo miejsca mi ten przeciwnik zostawia na tym skrzydle, Sanchezowi szczególnie.
Pass. This is dangerous. The defence need to clear it.
Powinienem podawać, powinienem podawać, to, to musi być dwa zero.
Kudos to the keeper.
Ale mam w ogóle pier-, pierwszy rożny chyba.
It's the mountain. It's just a corner.
A, czyli też tak się rożnego rozgrywa, okej.
Here's the cross into the box.
O, wygraliśmy główkę nawet.
Good save.
No ta animacja przy rożnych zdecydowanie do poprawy.
The visitors will have to settle for a corner.
Dobra, zagrajmy teraz takim na dłuższy korner, na dłuższą.
Plays it long.
O, błąd bramkarza! Z linii bramkowej mu to wybija.
Does well to get to the ball.
Wow. Tutaj zapachniało wylewem jak w Fifie, ale zapachnie też zaraz drugą bramką dla nas, bo Ronaldo technicznie po długim.
Pass is cut out. The constant pressure has to tell in the end. He doesn't need a away two goals now.
Ale to chodzi, ale to chodzi. To jeszcze raz, jeszcze raz na wrzutkę i teraz.
Can't get in. Switching now to the opposite wing.
Kurde, tak chciałem trochę inną wrzutkę, no ale wyszedł dobry strzał kolejny.
Did his best to save it.
Nie wiem, czy chcę tobą uderzać, Koopmeinersem może uderzymy?
The midfielder picks up the play.
No, oni znowu to robią. No, ja pierdzielę.
And there's another one!
Ja nie wiem, co jest z tymi ludźmi, jakby...
They're well clear now.
Po co ty, chłopie, podajesz tę piłkę? I pomyliłem się co do tego przeciwnika. Turki Żembasi, tyle wam powiem. Turki Żembasi we własnej osobie, szybkie trzy zero i do domu. A to oznacza, że mam w końcu pieniądze na mój pierwszy, poważniejszy transfer. No i skoro trafiłem do niego skilla, no to kupimy sobie. Kupimy sobie pana Kamavingę do środka pola. Aha, też potrzebuję tego. No to jest problem. Dobra, to kupię sobie na sam koniec Team Passa, cokolwiek to jest. A i na przykład tutaj w tym Team Passie mogę sobie te punkty reputacji kupować. Okej. Dobra, mam też jakieś paczki, więc na sam koniec otworzymy sobie jeszcze te paczki, z których okazuje się, że nie wypadają piłkarze, tylko skiny do nich. Wydaje mi się, że jest to całkiem spoko opcja. No tutaj jakaś tragedia chyba totalna. A nie, czekajcie, Saka mi tutaj wypadł, wow. W sensie skin do Saki, bo, bo znowu źle to nazywam. Nieważne, cofam to. Myślałem, że coś gorszego, a tam był Saka dziewięćdziesiąt overall, spoko. Tutaj są syfy. A, ale to są te takie bazowe paczki, więc okej.
Chociaż tutaj coś mogę trafić jeszcze. I to jest Isco, fajnie, do środka pola. I Lukaku, osiemdziesiąt jeden overall tylko. Oczywiście to wszystko, co zobaczyłem, to wszystko, co wy zobaczyliście, to jest beta tej gry, więc to nie jest jeszcze finałowy produkt. I myślę, że w finałowej wersji troszkę ciężej będzie mimo wszystko choćby takiego jednego Cristiano Ronaldo w składzie mieć. Natomiast no, jak na darmowy tytuł, jak na to, że gra oferuje mnóstwo takich, wiecie, do grindowania rzeczy, bo są jakieś eventowe rzeczy, są jakieś karnety sezonowe, pięć, pnięcie się w rankingach, w meczach online, można też oczywiście grać lokalnie. E, jakby do czego ja bym się tutaj mógł przyczepić? Wiadomo, że te niektóre animacje są nieporównywalnie gorsze do tego, co mamy w Fifie, ale miejcie pod uwagą to, że to jest darmowa gra, to jest pierwsze kroki tak jakby nowego studia, które tworzy grę piłkarską. No i chyba właśnie co najważniejsze, to jest w ogóle sam początek. I ewentualny rozwój będzie wpływał tylko na polepszenie takich rzeczy, które na razie mogą kuć w oczy. Chociaż tak z perspektywy tych kilku spędzonych godzin teraz e, nie, naprawdę nie ma takiej rzeczy, do której bym się jakoś mega ultra przyczepił. Czy Cristiano Ronaldo z grą U F L dowiózł jako konkurencja FIFA? Myślę, że zdecydowanie. Biorąc pod uwagę, że to jest darmowe, nie trzeba wydawać kilkuset złotych co roku. Uważam, że to będzie cieszyło się zainteresowaniem. Żeby tylko wsparcie było dobre i, i oczywiście ten rozwój i naprawdę będzie dobrze. Skorzystamy na, na tym my, czyli gracze, bo konkurencja dla każdej serii gier jest po prostu dla nas plusem. Ja Wam dziękuję za ten materiał. Jeżeli chcecie więcej z U F L, łapkę w górę i dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, jeżeli graliście.